Witaj. Dzisiaj zabiorę Cię w pięciominutową podróż do krainy, w której wszystko jest możliwe. Niczego nie musisz zapamiętywać, na niczym nie musisz się skupiać. Wystarczy, że pozwolisz, by mój głos Cię poprowadził. Do krainy, w której wszystko jest możliwe, dotrzemy przy pomocy Twojego oddechu. Będziesz mógł do niej wracać samodzielnie, kiedy tylko zechcesz. Zaczynamy? Usiądź teraz wygodnie, możesz się też położyć, jeśli chcesz. Połóż obie ręce na swoim sercu. Zamknij oczy i weź pierwszy, głęboki i wolny oddech przez nos. Poczuj, jak powietrze wnika do Twojego ciała od palców u stóp aż po sam czubek głowy. A teraz wypuść powietrze przez usta, jakby uciekało z przekutego balonika. Nigdzie się nie spiesz. To Twoje magiczne pięć minut. Weźmiemy jeszcze trzy takie długie oddechy przez nos i po każdym z nich będziemy wydychać powietrze przez usta. Będę Ci w tym towarzyszyć. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. A teraz wyobraź sobie, że jesteś w miejscu, które sprawia, że czujesz się spokojny i szczęśliwy. Może to być plaża z ciepłym piaskiem pod stopami, łąka pełna kwiatów, mieszkanie Twoich dziadków albo inne miejsce, które znasz i lubisz. Wybierz je sam i poczuj, jak Twoje ciało na myśl o tym miejscu staje się lekkie i odprężone. Oddychaj przy tym miarowo, spokojnie, radośnie.
Spaceruj przez chwilę po tym wyobrażonym miejscu, w którym czujesz się dobrze, a ja wypowiem kilka zdań, które dodadzą Ci dodatkowej mocy. Możesz je po mnie powtarzać w myślach, ale nie musisz. Słowa mogą po prostu przepływać przez ciebie niczym łódka po spokojnej wodzie jeziora. Zaczynam. Lubię siebie. Mam wspaniałe pomysły. Jestem kochany. Jestem z siebie dumny. Codziennie jestem w czymś lepszy. Wyzwania sprawiają mi przyjemność. Uczenie się jest moją supermocą. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Jutro będzie wspaniały dzień. Jutro będzie wspaniały dzień. A teraz weź jeszcze jeden powolny i długi oddech. I wydech. Nasza podróż powoli dobiega końca. Być może zechcesz omówić to, czego doświadczyłeś z dorosłym. A może po prostu pójdziesz spać. Jutro znowu spotkamy się w krainie, w której wszystko jest możliwe.